A co jeśli powiem ci, że świat nie jest taki, jak go postrzegamy? Pewnie miliony razy słyszałeś takie słowa. Ale co, jeśli rzeczywistość, którą znamy, jest jedynie odbiciem innego, prawdziwego świata, którego nie dostrzegamy? Co jeśli to, co uznajemy za istniejące, bo możemy to zobaczyć lub dotknąć, jest tylko iluzja? I co, jeśli ten świat, który postrzegamy, stanowi zaledwie 1% wszystkiego, co nas otacza? Co jeśli większość materialnego świata, nie mówiąc już o innych wymiarach, nie jesteśmy w stanie zobaczyć ani poczuć, bo nasze zmysły są zbyt ograniczone? A co jeśli istnieją 64 wymiary, w których żyje 400 tysięcy istot podobnych do ludzi, a my jesteśmy tylko jedną z nich, jedną z najmniej rozwiniętych? I co, jeśli dla tych istot jesteśmy jak żebracy w ich oczach, brudni, zagubieni, żyjący w sposób, którego oni nawet nie potrafią zrozumieć, bo nie posiadamy ich zdolności ani świadomości? A co, jeśli mimo wszystko mamy w sobie potencjał, by stać się kimś więcej? Możemy rozwinąć swoje wewnętrzne możliwości, które drzemią w nas od zawsze. Nie przez zdobywanie kolejnych rzeczy, ale poprzez przebudzenie tego, co w nas ukryte. Wyobraź sobie, że ta wiedza mogłaby na zawsze zmienić twoje życie. Już nigdy nie patrzyłbyś na świat w ten sam sposób.